Witam serdecznie. Chciałbym przedstawić już piątą wersję oprogramowania dla tej płyty, w której mamy 8 wejść i 8 wyjść przekaźnikowych. Teraz przedstawiam sterownik, przekaźnik z wyjściami monostabilnymi, czyli tak zwane dzwonkowe sygnały, tak? Czyli ile podajemy sygnału, tyle mamy na wyjściu. Z tym, że ten układ jest programowalny. Do każdego z 8 wejść, które tu mamy, możemy zaprogramować dowolną ilość wyjść przekaźnikowych. Czyli na przykład dla kanału pierwszego mogę przystosować, no w tej chwili mam chyba pierwszy, tak? Może tak ustalę. Dioda koloru żółtego jest to programowanie, dioda koloru niebieskiego jest to podawanie impulsu wejściowego, diody zielone są to wysterowania przekaźników. Tak, tu mamy wejścia w wersji podstawowej sterowane masą, czyli wspólny plus sterowanie masą, jednakże mogę to zmienić również dla sterowania plus 12 V. Dodatkowy dziewiąty kanał, tu jest przyciskiem razem połączony, jest to wejście do programowania. Po wciśnięciu dziewiątego kanału wchodzimy w tryb programowania. Więc tak, wciskam po kolei przyciski, tak, i mamy poszczególne kanały. Jednakże jeżeli podam impuls, tak, tu mam wejście dziewiąte, mam na przycisk, jednakże mogę użyć też na płycie. Miga dioda koloru żółtego. Wciskam na przykład pierwszy kanał i teraz wybieram sobie, ile wyjść ma być uruchomionych. Powiedzmy, niech to będzie 4, tak? Wciskam jeszcze raz, koniec programowania. Już mam kanał pierwszy zaprogramowany. Wchodzę w tryb programowania, wciskam drugi kanał, mogę sobie go wyłączyć, wcisnąć, nie wiem, siódmy, ósmy, tak? Wychodzę z programowania i już mamy drugi. Kolejny, powiedzmy, nie wiem, ósmy, tak? Dla ósmego niech będzie wciśniętych, niech będzie wysterowanie dla 8 kanałów. Wychodzę z trybu programowania i po wciśnięciu ósmego mam wysterowanych wszystkich 8 wyjść. Jeżeli chodzi o uruchomienie dwóch kanałów jednocześnie, nie jest to zrobione, dlatego że wszystkie dane są odczytywane na bieżąco z pamięci, czyli z zapisanych kanałów. Jeżeli powiedzmy wcisnę kanał ósmy i następnie podając impuls aktywuję kanał pierwszy, to przechodzi jak gdyby poziom wyżej, tak? Czyli do następnego kanału i odczytu z pamięci tych informacji, które są, tak?
I w tej wersji oprogramowania już to wstawiłem, w poprzednich jeszcze nie ma, ale to dopiszę. Jeżeli wejdziemy w tryb programowania i nie wciśniemy wyboru żadnego z 8 kanałów, układ wyjdzie automatycznie po 10 sekundach z trybu programowania, tak jak to nastąpiło teraz. Mamy 10 sekund, 11 krótkie mignięcie, jest to wyjście z trybu programowania. Mam również układ niemalże identycznie działający, ale z wyjściami bistabilnymi, czyli tak, wejścia są monostabilne, natomiast wyjścia bistabilne, tak? Czyli podanie krótkiego impulsu aktywuje przekaźnik, on w takim stanie pozostaje, kolejny impuls wyłącza ten przekaźnik lub tych kilka przekaźników, które zostały uruchomione, aktywowane. Cóż tam jeszcze? Chyba na tyle. Się nagadałem, natrzaskałem. Jeżeli czegoś nie rozumiesz, obejrzyj film jeszcze raz. Wszystkie tego typu płyty są zasilane napięciem 12V DC, które tutaj mamy. Są to dwa pierwsze złącza plus minus. Wyjścia przekaźnikowe. Mamy dwa wspólne obwody, czyli dla kanału od 1 do 4 mamy wspólny, tak? Czyli jak gdyby jedno wspólne wejście i 4 wyjścia dla kanałów 1, 2, 3, 4. I kolejne jest wspólne wejście i wyjście 5, 6, 7, 8, czyli niejako mamy dwa obwody po 4 przekaźniki, tak? Przekaźniki są 1-amperowe ze stykiem zwiernym. Ok, to chyba byłoby na tyle. Układ oczywiście do nabycia drogą mailową lub telefoniczną. Układ również do nabycia na portalu Allegro. Te wszelkie informacje przeczytasz pod filmem. Telefon kontaktowy do mnie 502 812 675, e-mail imex2@op.pl, na Allegro jako użytkownik uskomostroda. Ogólnie powinno być Ostróda, ale jest Ostroda, oczywiście polskich znaków nie używamy, więc Ostroda, uskomostroda. Te dane znajdziesz pod filmem. To na tyle. Pozdrawiam, Grzesiek.